Tutaj xSege, a dzisiaj pomówimy sobie o kolejnym hakerze na Movie Star Planet, który jest mniej więcej od tego czasu co Foxy Doxy. E, Hacker powstał wtedy, gdy Kirka jakby to ogłosiła, że ten hack, co ona podała, nie działa. Więc, tu, Boże, ja się loguję na jej konto, co ja robię? Anika jeden dwa trzy, hasła wam, no nie podam, czyli widzimy się po cięciu. Tutaj ogólnie nas A A M już zalogowało. Nie wiem, czy pisać to się, że nagrywam. I tak nikt nie napisze hej YouTube. No dobra, napiszę. No dobra, napiszę. Nagrywam. Serduszko hej. Ja nie piszę. Nagrywam serduszko hej, ty, hej, ty. Dobra. To teraz może wejdźmy w przyjaciół. I już tutaj jakby pomówmy sobie o hakerze tego odcinka, czyli haker nazywa się tak: Czarna Wdowa S H T. Chloe pisała do niej o to na live'ie, do tej osoby i nie chciała zhakować jej, pisała, że jej nie zhakuje i tak dalej. Dlatego nie wiem, co mam powiedzieć, czy ona jest fejkiem, czy nie jest. No, niby ma w tym, w tej swojej księdze gości tutaj jakieś wpisy, że niby, że niby ten, że niby tutaj jest jakimś hakerem, jakaś ombre, serduszko ombre, no tutaj mosty, gwiazda, yy, tutaj jakaś, no tutaj są już tutaj jakby to powiedzieć hakerzy, znaczy osoby, które zostały zhakowane przez tą osobę i większość tych kont, kont to niby, to niby są po prostu multikonta tej osoby, choć nigdy nie wiadomo. Mogą to nie być multikonta tej osoby, dlatego, no patrzcie, to są ewidentnie jakieś stare konta, bo raczej nikt już się tak nie ubiera, no naprawdę. Zaktualizuję status, może ktoś powie. Czarna wdowa Sychyty. No i zobaczymy, od którego roku gra ta osoba. Ta osoba gra od marca dwa tysiące trzynastego, dlatego to mogło być jakieś stare konto tej właśnie osoby, ale reszta z tych kont jest właśnie z lipca dwa tysiące siedemnastego. Dlatego, no nie wiem, co mam sądzić o tej hakerce. Możecie wy sami napisać, czy myślicie, że ona, że ona jest hakerką, czy że tylko udaje. Więc ja się z wami żegnam, cześć!